Siemano, ja jestem Dawid i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, poradniku tak naprawdę, w którym chciałbym wam zaprezentować darmowy, praktycznie na każdym komputerze program do montowania i renderowania filmów, a jest to Windows Movie Maker. Nie wiem, po co pobierałem sobie Camtasia Studio, skoro pod nosem miałem bez pobierania darmowy program Windows Movie Maker, gdzie mogę bezpłatnie renderować sobie filmy i przerzucać je od razu na YouTube'a, co jest coś. Ale jako że to trwa dłużej, dlatego pokażę wam dzisiaj, jak montować filmy właśnie na YouTubie. Wybiorę sobie teraz jakiś filmik mój, który mam już zrenderowany, ale zrobię to jeszcze raz, bo czemu by nie. Powiedzmy, że to będzie... A niech ten odcinek z Residenta. Zobaczę jeszcze jak to.
Cześć, ja jestem Dawid i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Resident Evil cztery, tak jest.
Okej, czyli jest to jednak ten, o którym myślałem. Zamknę jeszcze drzwi, bo tutaj mama musiała wejść. No i dobra, mamy już film. Możemy go rozłożyć na więcej scen. Ja go mam takiego przyciągnięty. I tutaj to, co mi się podoba, to mamy fakt takie coś. Patrzcie, możemy dać sobie takie coś. Nie, nie chcę dodać. I tutaj to bym sobie usunął, ale teraz nie mogę. I, i patrzcie. Mogę to zrobić sobie teraz tak. Mój film tutaj piszę. Ale ja to mogę zrobić w taki sposób, że napiszę sobie tutaj na przykład Dawid jeden, jeden, dwa H P R E N T prezentuje. No i to będzie tak naprawdę w y, pierwszym tym. A zresztą obejrzyjcie to sobie.
Cześć, ja jestem Dawid i witam was bardzo serdecznie.
Widzicie? Zarąbista sprawa. Ja tutaj mam już zrobiony taki mój film. Popatrzcie sobie. No właśnie, tutaj będzie się teraz tak każdy program y, zaczynał. Ja nagrałem sobie teraz tak szynem, jako że pobrałem sobie tą wersję próbną. No i dobra. Gdy już mamy właśnie to, to bym chciał sobie usunąć, ale teraz niestety nie mam. Poczekajcie chwilkę, zaraz do was wrócę.
Ok, dostałem zaproszenie od kolegów do gry w piłkę, dlatego nie mogłem odmówić i tutaj sobie teraz to pousuwam. No i patrzcie, jak ten film będzie się zaczynał. Już to oczywiście widzieliście, ale zobaczcie tutaj jeszcze raz. Tutaj jeszcze dodam jakąś muzyczkę.
Cześć.
I tutaj chciałbym też zobaczyć. No dobra, tu mam.
Cześć, ja jestem Dawid i witam was bardzo serdecznie.
Tak się troszkę. A tu? A, to będzie po prostu takim przejściem, tak?
Cześć, ja jestem Dawid i witam was bardzo serdecznie.
Okej, to to mi bardziej pasuje. Zobaczę teraz. O!
Cześć, ja jestem Dawid i witam was bardzo.
No to proszę, tutaj to będzie najlepsze według mnie. No i co? Jak już mamy ten film, no to oczywiście możemy też zrobić różne cięcia i takie tam. No wiecie, ja dopiero teraz, jeszcze tak nawet nie rozgryzłem tego programu do końca. Pierwszy film, który nim renderuję, to jest właśnie ten film. Dlatego pierwszy raz mam styczność z tym programem. Tak, mogłem to zrobić szybciej, ale po prostu yy, nie wiem, jak to mi się stało, że po prostu no... Aha, tutaj też mam... O, to... Nie no, zarąbisty program, czego ja go wcześniej nie używałem. Przecież to jest po prostu jeden... Nie no, to... Tak będziemy. Tak będzie się zaczynał mój każdy film. Nowy. A nowy filmik powinien się ukazać dzisiaj, dlatego jeszcze raz was serdecznie zapraszam do subskrybowania.
Cześć, ja jestem.
No dobra, no to już jak mamy zrenderowany film, no to możemy go zapisać. Ja zawsze wybieram sobie rozdzielczość siedemset dwadzieścia p, czyli K D. No i tak możemy zapisać mój film A P P P, niech będzie. Zapisujemy. No i film się teraz renderuje. W zależności od tego, ile film trwa, tyle się będzie renderował odcinek. U mnie film trwa siedemnaście minut, dlatego coś około dwudziestu. Ja tego nie będę sobie teraz renderował. Wyjdę sobie teraz z tego. A teraz zapraszam już do oglądania odcinków. Myślę, że to było na tyle z tego poradnika. Dziękuję Wam za uwagę. Mówił dla Was Dawid. Jeżeli film się podobał, oczywiście zostawcie lajka, bo bardzo długo nie było aktywności na moim kanale. Dlatego to mi bardzo pomoże. Subskrybujcie, aby być na bieżąco. Komentujcie. Cześć!